Naszym rozmówcą jest pan Michał Wojtkiewicz, poseł Prawa i Sprawiedliwości, członek Komisji do Spraw Unii Europejskiej, Komisji Spraw Zagranicznych oraz Komisji Obrony Narodowej. Kilka lat temu nad zakładami mechanicznymi w Tarnowie wisiało widmo bankructwa. Co przyniosła dobra zmiana dla tarnowskich zakładów i jakie to może mieć wpływ na dalsze losy firmy?
Przede wszystkim są bardzo duże zamówienia, to jest bardzo ważne. Powołane zostały Wojska Obrony Terytorialnej. To jest duża eksplozja zamówień również dla tych jednostek, ale nie tylko. Ten sprzęt, który się wytwarza w zakładach mechanicznych, jest bardzo wysokiej klasy i nie tylko tutaj na uzbrojenie naszej armii, ale również ta broń jest kupowana za granicą i również ten eksport tej broni jest bardzo duży. Zaczynały 4 lata temu był budżet około 60 milionów złotych. No i w zasadzie groziło to bankructwem, ponieważ długi, długi, jeszcze raz długi. Dobra organizacja pracy, dobre zamówienia. Dzisiaj mamy 200 milionów, można powiedzieć, dochodów. 12 milionów czystego dochodu, można już powiedzieć, więc i zatrudnionych było 600 osób, a teraz jest około 1000 osób. Czyli zakłady mechaniczne pracują dzisiaj na 3 zmiany. To jest bardzo istotne i bardzo dobre, bo dobra kadra przede wszystkim jest, to są inżynierowie, to są pracownicy, którzy umią pracować na tych nowoczesnych maszynach. I ten park maszynowy przede wszystkim on coraz jest lepszy. To musi być nowoczesna produkcja. Dzisiaj ta produkcja rzeczywiście, która tu jest wytwarzana w zakładach mechanicznych, ona należy do najlepszych na świecie, na najwyższych półkach leżą te karabiny, można powiedzieć.
Czy skuteczne działania w Tarnowie mogą być przykładem dla innych podmiotów Polskiej Grupy Zbrojeniowej?
Tak, to musi być dobra współpraca, współpraca ze wszystkimi. Dobra organizacja pracy, to jeszcze raz podkreślam, żeby zdobyć zamówienia, to jest zabieganie na różnego rodzaju ekspozycjach, na różnego rodzaju targach. Trzeba wyjeżdżać w świat, trzeba się pokazywać i trzeba rzeczywiście produkować bardzo dobry sprzęt, jak również on musi być odpowiednio też konkurencyjny cenowo. A taką produkcję właśnie mają zakłady mechaniczne Tarnów.
Które z działań podjętych przez pana posła w mijającej kadencji Sejmu należałoby ocenić jako najważniejsze w kontekście budowania silnej Polski?
Tak, były rozmowy z poprzednim ministrem, z panem Macierewiczem, jak również obecnie z panem ministrem. Przede wszystkim chodziło o to, żeby te zamówienia były kierowane również do zakładów mechanicznych, ale zakłady mechaniczne muszą sprostać temu, co potrzebne jest w takich właśnie między innymi jednostkach operacyjnych, nie tylko Jeżeli chodzi o Wojska Obrony Terytorialnej, ale również wojska specjalne i również to są różnego rodzaju też działka, które one są, cieszą się bardzo dużym powodzeniem i eksport tych działek jest naprawdę bardzo duży za granicę.
Traktując bezpieczeństwo w szerokim tego słowa znaczeniu, co z kolei w nadchodzącej kadencji parlamentu powinno być priorytetowe dla jego umacniania?
No, ciągle mówię na temat zakładu doświadczalnego. On musi być bardzo prężny. Trzeba widzieć, przewidywać tą przyszłość, rozwój. To musi być również elektronika, to muszą być drony różnego rodzaju. To nie tylko drony te, które my mamy w powietrzu, ale są drony naziemne, to są celowniki, można powiedzieć, bezobsługowe, które można kierować ogniem zupełnie z innego miejsca, nie przy danym obiekcie strzeleckim. I to jest ważna rzecz, ale musi być istota w tym wszystkim, żeby to było jak najtaniej, ale nowoczesne, bezkolizyjne, bardzo trwałe i do tego muszą być dobre wyposażenie w sensie, jeżeli chodzi o pociski.
Na zlecenie i przy współpracy pana biura poselskiego powstała ponad 100-stronicowa publikacja historyczna Bohaterowie walk o niepodległość Polski z Tuchowa i okolic w latach 1914-1921. Jakie przesłanie niesie ta publikacja dla młodych pokoleń Polaków?
O, bardzo dziękuję, że pan wspomniał, pan redaktor, na ten temat, bo w rzeczywistości to jest właśnie takie wychowanie patriotyczne. Ono ma kapitalne znaczenie, dlatego że na przykład dzisiaj do Wojsk Obrony Terytorialnej mamy nadmiar ludzi, bardzo chętnie idą, chcą służyć. Poza tym pokazanie tego fundamentu, że ci ludzie zginęli za wolność, dzisiaj tą wolność mamy, trzeba o nich pamiętać i te nazwiska, które są wyszczególnione nie tylko w książce, ale również na pomniku wyryte, jak jeździłem za granicę, szczególnie w Niemczech czy w Austrii, to te nazwiska w każdym miejscowości one były uwidocznione. A u nas jakoś dziwnie jeździłem po tych różnego rodzaju uroczystościach i brak tych nazwisk. Jeszcze te nazwy są powykrzywiane, jeżeli chodzi o nazwy, są bardzo trudne. Myślę, że taki porządek powinniśmy robić wszędzie. Ja zrobiłem to już u siebie w swojej gminie. Ludzie są po prostu bardzo wdzięczni i całymi rodzinami przychodzą na różnego rodzaju uroczystości upamiętniające na przykład kwestie II wojny światowej, jak również to, co zostało zrobione z I wojną światową, że te cmentarze zostały odnowione. Tu mamy Łowczówek. Stąd szła wolność na całą Polskę. Ten marsz o wolność to właśnie rozpoczął się pod Łowczówkiem, bitwą pod Łowczówkiem, gdzie zginęło 123 legionistów. Oni szli dalej. Cała Polska jest posiana krzyżami, ale dzisiaj z tych krzyży wyrosła w zasadzie Wolność. Wolność, która była ciężko kupiona, a teraz musimy bardzo, bardzo to podkreślać i uświadamiać ludziom, jak ciężko się zdobywa wolność. Bo wolność raz na zawsze nie jest nam dana, tak jak mówi Ojciec Święty, tylko trzeba ją zdobywać codziennie. I te wszystkie uroczystości służą ku temu między innymi, że pokazujemy, to jest też walka o wolność, pokazywanie tej wolności, że to tak tyle pokoleń, tyle ludzi potem musi walczyć, ileś tych mogił, cała cmentarze, nekropolie całe powstają. Módlmy się, patrzmy na to, co się dzieje wokół nas i nie dopuśćmy do tego, żeby tej wolności nigdy nie stracić.